Myślę, że wszyscy jesteśmy już zaznajomieni dość dobrze z portalami społecznościowymi. Wiemy dokładnie, że portale te wyciągają z nas masę cennego czasu. A w związku z tym wydaje się, że rozsądną decyzją jest, aby znaleźć taki portal, taki serwis, który oferuje jakąś wartość dodaną, który nie tylko będzie wyciągał z nas czas, ale może dzięki któremu dowiemy się czegoś więcej. No i takim portalem, takim serwisem jest z pewnością serwis Quora. Jest to serwis, w którym użytkownicy zarówno zadają pytania, jak i odpowiadają na te pytania. Przy tym również w tych pytaniach starają się organizować je w jakieś grupy tematyczne i naprawdę, biorąc pod uwagę fakt, że jest tam spore grono osób posiadających bardzo unikalne doświadczenie w jakiejś branży, w jakiejś dziedzinie, wydaje się, że ten serwis niesie ze sobą bardzo dużo ciekawych wartości dodanych. No i ktoś właśnie w tym serwisie, odpowiadając na pytanie jednego z uczestników, stwierdził, że coś takiego jak polskość nie istnieje. Troszkę mnie to zastanowiło. Oczywiście było uzasadnienie, że nie da się polskości opisać, nie da się polskości zdefiniować. Nie do końca się z tym zgadzam. Uważam, że coś takiego jak polskość jak najbardziej istnieje i jak najbardziej można ją zdefiniować, nawet, nawet biorąc pod uwagę branżę, w której pracuję. Nawet jeżeli chodzi o budownictwo, to przecież wydaje się, że naprawdę mamy typowo polskie budowy, typowo polski sposób budowania, oczywiście ze wszystkimi tego konsekwencjami, i tymi dobrymi, i tymi złymi. A zatem polskość na budowach, mówiąc w dużym skrócie, to przede wszystkim bardzo specyficzne podejście do planowania i do samego budowania. Począwszy od samego początku, od procesu projektowania, poprzez metraż tego domu, a skończywszy na technologiach, z których korzystamy i nawet sposobie, w jaki ogradzamy nasze nieruchomości. A skoro zbliża się nowy rok i mamy czas życzeń noworocznych, to życzmy sobie tego, aby budowanie po polsku zawsze było synonimem jakości, rzetelności i trwałości. I życzmy sobie tego, aby budowanie po polsku oznaczało również więcej języka polskiego na polskich budowach, bo niestety tego języka polskiego zaczyna nam na tych budowach brakować. To jest czterdziesty piąty odcinek Rozmów na Fundamencie, a jego tytuł to Polska Rzeczpospolita Budowa. Zapraszam serdecznie.
No to jak wygląda to budowanie po polsku? Jak wygląda to budowanie, które ma swój indywidualny polski charakter? Jak doszukać się polskości w naszych domach? No myślę, że tutaj warto przywołać jest jedno takie kluczowe hasło, które będzie spinało niejako klamrą całą, że tak powiem, filozofię budowania po polsku. Mianowicie musi być tanio i dobrze. To hasło brzmi nieco jak oksymoron, bo jak mawiał swego czasu jeden z menedżerów, z którym miałem możliwość kilka lat pracować, tania i dobra jest tylko i wyłącznie kapusta kiszona. No tak, tanio i dobrze. Coś takiego naprawdę bardzo ciężko jest osiągnąć, ale okazuje się, że wielu Polaków naprawdę wie, jak to zrobić. I nie chcę powiedzieć przez to, że należy traktować taki sposób budowania jednoznacznie źle. Nie, absolutnie nie. Wydaje mi się, że jest to pewien taki sygnał, że faktycznie potrafimy budować tak, jak stoi nam, że tak powiem, z naszym budżetem. Czyli krótko mówiąc, jeżeli nie mamy zbyt dużo środków, jeżeli nasze środki są ograniczone, no to nawet biorąc pod uwagę fakt, że tych środków mamy tyle, ile mamy, jesteśmy w stanie nawet z tego pobudować. No i co oznacza te hasło tanio i dobrze? Jeżeli byśmy się spróbowali zastanowić i wyobrazić sobie, co pod tym hasłem się kryje, to myślę, że warto jest tutaj wymienić kilka rzeczy. No po pierwsze, jest to z pewnością przypadkowy dobór fachowców. Jest to pewnego rodzaju standard. Niestety standard, na który nie za bardzo mamy duży wpływ z tego względu, że większość dobrych fachowców, a fachowców naprawdę w Polsce, czy też polskich fachowców mamy bardzo dobrych. Problem w tym, że większość z tych fachowców zasila budowy, które są zlokalizowane poza granicami naszego kraju. No i niestety ten przypadkowy dobór fachowców powoduje, że mamy liczne przestoje, mamy też jakość prac, która niestety do najwyższych nie należy. Ale mamy również przypadkowy dobór materiałów. Tutaj wskazałbym kilka przyczyn takiego stanu rzeczy. Myślę, że cena stała się takim elementem, który jest głównym kryterium zakupowym. W jakiś sposób wykreowano u nas to hasło C C C, czyli cena czyni cuda.
Pozwolono Polakom uwierzyć, że za niską ceną może się kryć dobra jakość. Ja wcale nie wykluczam tego, że tak jest. Czasem być może faktycznie tak jest. Natomiast raczej wydaje się, że niska cena będzie jednak gwarantem słabszej jakości, że niska cena skądś się bierze. Jeżeli ktoś sprzedaje produkt, który będzie wyceniony dużo, dużo niżej niż produkt, który de facto powinien być mniej więcej ukształtowany na jakimś tam poziomie cenowym, no to z pewnością raczej nie spodziewajmy się, że tutaj jakość będzie jakaś bardzo wysoka. Dom, który jest budowany według takiego kryterium tanio i dobrze, zwykle powstaje na podstawie typowego projektu, czyli krótko mówiąc projektu, który jest zaciągnięty z jakiegoś katalogu. Stąd krajobraz naszego budownictwa jednorodzinnego jest dosyć randomowy, no bo jeżeli wyobrazimy sobie taką dzielnicę, w których jest pięćdziesiąt domów jednorodzinnych i każdy inwestor wybiera sobie swój dom z katalogu domów jednorodzinnych i próbuje go w jakiś sposób wpasować w realia działki, którą posiada, to faktycznie wychodzi z tego dosyć dziwna architektura. Nasz dom zwykle jest niedoszacowany i tutaj myślę, że właśnie to kryterium tanio i dobrze też bardzo ciekawie właśnie się komponuje właśnie w ten aspekt, mianowicie, krótko mówiąc, zawodzi planowanie. Jeżeli chodzi o koszty budowy, to zwykle ten budżet, który mamy na dom przeznaczony, starcza na mniej więcej około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent całego przedsięwzięcia. I tu muszę powiedzieć, że jest pewnego rodzaju właśnie polski fenomen, bo pomimo tego, że ten budżet mamy w wysokości pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent inwestycji, to jednak okazuje się, że w znakomitej większości te inwestycje udaje się dokończyć. Mimo tego, czyli brakuje czterdzieści, brakuje pięćdziesiąt procent wartości inwestycji, a Polakom udaje się dokończyć realizację, dokończyć budowę swoich domów. No i oczywiście kluczowa rzecz, która również wiąże się z tym hasłem tanio i dobrze, to jest nadzór na budowie. Budowę najczęściej nadzoruje kierownik, który bierze dwa, może trzy tysiące za nadzór nad całą budowę. Więcej na ten temat mówiłem w poprzednim odcinku swojego podcastu. No myślę, że tutaj tylko warto zaznaczyć jest jedno, że za dwa, trzy tysiące złotych budowę domu, która zwykle trwa rok, a czasem w polskich realiach nawet dłużej, no niestety, raczej za takie pieniądze nie znajdziemy kogoś, kto podejmie się pracy w rzetelny i uczciwy sposób.
Powierzchnia naszych domów, naszych polskich domów, to też jest pewna rzecz, która jest bardzo charakterystyczna właśnie dla Polski i dla Polaków. Mianowicie rzeczą ciekawą jest to, że zwykle kiedy przeprowadzamy się do tego domu jednorodzinnego, to przeprowadzamy się z jakiegoś mieszkania, w którym wcześniej mieszkaliśmy. Te mieszkania zwykle miały powierzchnię pomiędzy czterdzieści a sześćdziesiąt metrów kwadratowych, mówię oczywiście średnio. No i w momencie, kiedy zaczynamy budować taki dom, celujemy od razu w powierzchnię, która jest dwa trzy razy większa od mieszkania. Dom, polski dom zwykle ma powierzchnię pomiędzy sto dwadzieścia a sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Pół biedy, jeżeli to jest sto dwadzieścia metrów kwadratowych, bo faktycznie taka powierzchnia jest dosyć racjonalna. Natomiast jeżeli to jest powierzchnia sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych albo więcej, to zastanawiam się, co się stało w tym momencie z tymi osobami, które poprzednio, jeszcze nie tak dawno, mieszkało na powierzchni sześćdziesięciu metrów kwadratowych i całkiem nieźle sobie dawało radę. Dlaczego nagle potrzebują powierzchni trzy, cztery, a czasem nawet pięć razy większej? Podsumowując w zasadzie ten temat powierzchni domu, wydaje się, że Polacy budują zwykle o trzydzieści do pięćdziesięciu metrów kwadratowych powierzchnię domu większą niż jest im potrzebna. Dlaczego tak się dzieje? A zawsze może ktoś przyjechać, a zawsze może trzeba będzie kogoś przenocować, czy to członka rodziny, czy to przyjaciela, czy to kogoś znajomego. No wydaje się, że to w sumie jest taka dosyć dziwna argumentacja, dlatego że jeżeli nawet ktoś nas odwiedza dwa razy w roku, no to ogrzewać tą powierzchnię, wyposażać tą powierzchnię, budować wreszcie tą powierzchnię dla właśnie tych dwóch razy w roku wydaje się czymś bardzo, bardzo dziwnym. No ale to chyba taka nasza mentalność. Bardzo ciekawą rzeczą również dotyczącą powierzchni naszych domów są garaże. Mianowicie te garaże zawsze, niemal zawsze muszą być wbudowane właśnie w dom. Są one niejako wkomponowane w zabudowę domu. Auto w polskiej mentalności to przecież członek rodziny. Auto musi mieć swój specjalny pokoik. W tym pokoiku musi być naprawdę ładnie, musi być cieplutko, musi być milutko. I tak jak jest powiedzmy sobie w Niemczech, czyli krótko mówiąc, tam dla aut są dedykowane wiaty, są dedykowane osobne garaże. W Polsce jakoś tak niespecjalnie się sprawdza. Garaż to musi być część domu, w związku z tym te domy też są po prostu dużo, dużo większe.
Bardzo ciekawą rzeczą dotyczącą właśnie polskiego sposobu budowania są technologie, jakie wykorzystujemy. Te technologie są dość przewidywalne i faktycznie takie bardzo, bardzo powtarzalne. Mianowicie, zacząwszy, że tak powiem, od samego początku, fundamenty. Fundamenty w polskim sposobie budowania to głównie ławy fundamentowe. A nie jest to rzecz oczywista, ponieważ u naszych zachodnich sąsiadów zwykle no, fundamentem jest płyta fundamentowa. U nas, bez względu na to, jaki jest poziom wód gruntowych, raczej staramy się budować na ławach fundamentowych. No, a mówiąc o wodach gruntowych, warto jest wspomnieć o izolacjach. No i tutaj królem izolacji w polskich warunkach budowlanych jest oczywiście papa. Papa na rynku polskim jest po prostu królową. Papę używa się do izolowania niemal wszystkiego. I fundamentów, i izolowania dachów, i balkonów, i tarasów. Papą izoluje się wszystko. O tym zresztą mówiłem w dziewiątym odcinku Rozmów na Fundamencie. Dość ciekawym materiałem, który również wykorzystywany jest niemal do wszystkiego, jest, jest styropian. Styropian również <laughs> wykorzystywany jest zarówno do izolowania naszych ścian, jak i stropów, jak i dachów, jak i balkonów, jak i tarasów. Można powiedzieć, że styropian w polskich uwarunkowaniach pełni rolę faktycznie taką wszechstronną. No i powiem szczerze, że chyba takim bardzo ciekawym wynalazkiem typowo polskim jest styropapa, czyli połączenie właśnie tej papy, która jest królową izolacji, i tego styropianu, który jest z kolei królo-, królem izolacji termicznych. A zatem styropapa to z pewnością też coś, co bardzo mocno charakteryzuje polskie budowy. Jeżeli chodzi o sposób wznoszenia ścian, to myślę, że tutaj hołdujemy przysłowiu, że nasz dom, polski dom musi być wzniesiony na lata, a prace muszą być poprowadzone na mur beton, a zatem z pewnością taki dom jest murowany. I głównym budulcem jest tutaj Siporex. Dlaczego Siporex? Powiem szczerze, że chyba nie do końca wiem. Być może jest to kwestia tego, że bloczki z Siporexu są faktycznie dosyć dużej wielkości, w związku z tym mury z takiego Siporexu wznosi się dość szybko, dość łatwo się ten materiał obrabia i faktycznie, jeżeli prace są prowadzone przez brygadę wykwalifikowaną, to mury pną się niesamowicie szybko do góry i faktycznie taki stan surowy potrafi być zrealizowany naprawdę w błyskawiczny sposób. Oczywiście ceramika w Polsce też się zdarza, ale muszę powiedzieć, że Wtedy troszeczkę wieje Niemcem. Wydaje się, że ten Siporex jest takim materiałem, który bardziej kojarzy się z Polską. Jest biały, chyba bardzo pasuje do tej naszej biało-czerwonej flagi. No, jeżeli chodzi z kolei o dachy, to tutaj królują oczywiście pokrycia ceramiczne, dachówki ceramiczne, ale rzekłbym, co z tego? Co z tego, skoro, skoro zgodnie z trendem lat ostatnich zaczynamy instalować na naszych dachach fotowoltaikę. I to nic, że jeszcze kilka lat wstecz trwały mozolne poszukiwania przepięknych dachówek, przepięknych wzorów. Zwracaliśmy wtedy uwagę i na kolor, i na to, jak będzie pasowała ta dachówka do elewacji. Nie. To wszystko się już teraz nie liczy. Fotowoltaika zakrywa wszystko i to też jest pewna polska charakterystyka. Fotowoltaika u nas nie instalowana jest właśnie na garażach gdzieś oddzielnych, na budynkach gospodarczych, na wiatach. Nie, jest instalowana wprost na dachu skośnym, pod którym są nasze sypialnie. Oczywiście mówiąc o technologii, chciałbym powiedzieć, że historycznie rzecz ujmując polskie domy budowane były głównie z drewna. Jednakże obecnie pod hasłem budownictwo drewniane raczej rozumiemy domy kanadyjskie albo domy skandynawskie, czyli domy, które w zasadzie są wykonane w konstrukcji szkieletowej. Typowo polskie budownictwo to polskie budownictwo drewniane, ale zrębowe i to budownictwo jest niestety w zaniku, a zatem tego tematu raczej już nie chcę rozwijać w tym podcaście, ponieważ faktycznie nie stanowi to jakiegoś większego procentu polskiego budownictwa jednorodzinnego. Bardzo charakterystyczną rzeczą i bardzo polską rzeczą są w budownictwie jednorodzinnym, polskim budownictwie jednorodzinnym balkony i tarasy. No rzekłbym, że z jakichś względów zarówno balkon, jak i taras to mus. Może dlatego, że właśnie do tych domów przeprowadzamy się z bloków, a w tych blokach te balkony po prostu były. To była jedna z rzeczy, która zawsze występowała w naszym budownictwie blokowym, a zatem w budownictwie jednorodzinnym też taki balkon musi być. To nic, że balkon znacznie podraża wykonanie takiego domu jednorodzinnego. To nic, że są z nim potem liczne problemy, bo płytki się odspajają, bo coś tam przecieka, bo gdzieś tam są jakieś wycieki właśnie węglanu wapnia z tych zapraw, które łączą płytki właśnie z płytą balkonu. To nic. Musi być balkon albo taras. Ja oczywiście nie mówię tutaj o tych tarasach, które są instalowane, że tak powiem, na parterze, prawda, czy też w poziomie przyziemia.
Ten taras, naziemny taras, to jest oczywiście jak najbardziej naturalna rzecz. Mówię o tarasach i o balkonach, które są zlokalizowane na pierwszej kondygnacji, prawda, czyli nad parterem. Coś, co w zasadzie absolutnie nie ma żadnego większego sensu, a jednak mimo wszystko decydujemy się na to, żeby wyłożyć jakieś środki finansowe, żeby ten taras i balkon mieć. Jeżeli chodzi o wykończenie domów jednorodzinnych, to myślę, że tutaj też jest sporo bardzo ciekawych polskich akcentów. Mianowicie ściany muszą być gładkie jak dupsko niemowlaka, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Wewnątrz odbiór ścian bez reflektora to po prostu nie odbiór. Jak słyszę, że ktoś zatrudnia specjalnie inspektora nadzoru właśnie po to, żeby odebrać od dewelopera jakieś tam, powiedzmy sobie, mieszkanie, no to zwykle ten reflektor jest po prostu jednym z elementów, które taki inspektor musi mieć zawsze na podorędziu. No bo jak można odebrać ściany, kiedy po prostu te ściany nie są równe jak dupsko niemowlaka. Natomiast od strony zewnętrznej też tutaj w jakiś sposób jesteśmy też zakochani w tych takich fakturach, które tworzą wrażenie jak największej gładkości. Bardzo popularną fakturą wykończeniową w tynkach zewnętrznych jest faktura półtora milimetra. Może to oczywiście wynikać z niskiego zużycia tynków cienkowarstwowych. Może to jest ten aspekt, że tego tynku po prostu relatywnie na metr kwadratowy idzie mniej, ale chyba nie. Myślę, że tutaj chyba też obowiązuje to kryterium estetyki. Zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz dom musi być gładziutki. Królują u nas faktury półtora milimetra, ale często są również zapytania o faktury, które mają, że tak powiem, ziarno jeden milimetr albo nawet pół milimetra, czyli tworzą wrażenie wręcz gładkiej ściany. No i oczywiście ostatnim aspektem, który chciałbym powiedzieć, ostatnim takim elementem, który tworzy taki charakterystyczny polski klimat, to ogrodzenie. Polska chałupa po prostu musi być ogrodzona dość szczelnie. Dlaczego tak jest? Hmm. No wydaje mi się, że tak jak to powiedział swego czasu mój kolega, w końcu jest to przestrzeń, gdzie można ganiać również na golasa, a poza tym uprawiamy przecież coś takiego jak nasze narodowe sporty, czyli grillowanie, spotkania ze znajomymi pod chmurką, nieustanne śpiewy z gitarą w ręku. No, w końcu nie chcemy, żeby przeszkadzać zbyt mocno sąsiadom, nie chcemy, żeby ci sąsiedzi zaglądali nam za to nasze ogrodzenie, a zatem odgradzamy się i w tym momencie instalujemy różnego rodzaju mury, panele, pergole, tuje, które stoją jedna przy drugiej.
No i chyba jest to taka dosyć charakterystyczna rzecz, która wyróżnia to polskie budownictwo i która jest bardzo, bardzo mocno kojarzona właśnie z polskim sposobem budowania. Chociaż muszę powiedzieć, że przy okazji ogrodzenia warto jest tutaj wspomnieć o takiej jednej maksymie, którą całkiem niedawno usłyszałem, że jeżeli w życiu powiodło się tobie troszeczkę lepiej niż innym, to raczej zbuduj dłuższy stół, a nie wyższy płot. Podsumowując, dom budowany na iście polski, na iście niepowtarzalny sposób jak najbardziej istnieje. Budujemy w ścisłej korelacji z zasobnością naszego portfela. I żeby była jasność, omówione technologie wcale nie muszą być złe. Po prostu trzeba wiedzieć, jak i gdzie je stosować. Mamy oczywiście swoje preferencje, mamy, krótko mówiąc, swój obraz domu po polsku. No a skoro dom po polsku istnieje, to i polskość istnieje. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my budujemy. Zbliżając się do końca tego podcastu, chciałbym powiedzieć jeszcze, że na polskiej budowie no, powinien pracować polski budowlaniec. Powinien, bo jak to wygląda w tej chwili, no to chyba wiemy wszyscy. A polski budowlaniec też jest bardzo charakterystyczny. Jest to bardziej chyba Janusz niż jakiś Steve czy inny Helmut. Spójrzmy na tę polską urodę, spójrzmy na nią bardziej wnikliwie, no bo przecież polskość to również to, jak wyglądamy. Ja pamiętam, jak na początku lat dziewięćdziesiątych wraz z grupą przyjaciół pojechaliśmy dużym Fiatem do Berlina Zachodniego. To była moja pierwsza wizyta na tak zwanym Zachodzie. I ku mojemu zaskoczeniu, co jakieś piętnaście minut zauważałem Polaka i identyfikowałem go nie tyle po mowie, ale po urodzie, po sposobie bycia oraz po ubiorze. Mieliśmy w tamtym czasie coś bardzo charakterystycznego. Taki rodzaj przebiegłości, głodu zarobienia szybkich pieniędzy połączonego z praktycznym i dość przaśnym ubiorem. Taki fajny miks. Wspominam te czasy z rozrzewnieniem. Jako naród bowiem wyróżnialiśmy się wówczas bardzo, bardzo dużą operatywnością. Teraz trochę zatraciliśmy ten nasz dość osobliwy wygląd. Staliśmy się bardziej europejscy. Tacy chyba trochę nijacy. Ale do rzeczy. Polska historycznie była krajem bardziej rolniczym niż przemysłowym. Więcej zatem u nas było mężczyzn z urodą spracowanego chłopa. Choć również na wsi rodzili się bardzo urokliwi i piękni chłopcy.
Piękny opis takiego polskiego chłopaka jest w noweli Antek. Antek to taki typowy dzieciak, który wyrósł na biednej wsi, ale miał coś polskiego, miał coś charakterystycznego, miał piękną duszę, co widoczne było w jego, w jego dużych oczach. Miał też silną i męską sylwetkę. Miał to coś, na co okoliczne kobitki zwracały po prostu uwagę. Słowem, Antek jako pewien symbol urody polskiego mężczyzny to unikalny w skali europejskiej miks romantycznego ducha, siły fizycznej, rozczochranych wiatrem włosów i takiego głębokiego, marzycielskiego, pięknego spojrzenia. Może, może w końcu nadszedł ten czas, aby zacząć wzmacniać ten jakże oryginalny wygląd. W sumie to marzy mi się, abyśmy byli bardziej rozpoznawalni jako naród, mniej europejscy, bardziej polscy. Nawet jeżeli ten wizerunek będzie dla kogoś skażonego europejskością czymś nieco przaśnym, czymś nieco wsiowym. W końcu ktoś te nasze domy wznosić musi. A obecnie ani nie wyglądamy, ani za dużo nas na tych budowach nie ma. Na polskiej budowie bowiem coraz rzadziej słychać polską mowę. Ale aby nie wieńczyć tego odcinka pesymistycznym akcentem, dowcip. Prosto z polskiej budowy. Niemiec, Amerykanin i Polak chwalą się tempem budowania. Niemiec mówi, że przez rok Niemcy stawiają wieżowiec i do tego są w stanie w pełni go wykończyć. Amerykanin na to stwierdza, że w rok to Amerykanie są w stanie pobudować i wykończyć, ale drapacz chmur. Polak wydaje się nie być specjalnie zaskoczony takimi osiągnięciami. Wypowiedzi Niemca i Amerykanina kwituje informacją, że w Polsce w rok nie tylko budynek się stawia, nie tylko budynek wykańcza się pod klucz, ale wpuszcza się już pierwsze brygady remontowe. I to wszystko, co przygotowałem w tym odcinku podcastu. Jeśli chcesz się ze mną skontaktować, adres, mój adres e-mail znajdziesz w opisie tego odcinka. Słyszymy się za trzy tygodnie. Do usłyszenia. Cześć!